Z pozoru trudny, ale jednak łatwy, zwłaszcza z moim poradnikiem, dzięki któremu szybko się nauczyć edytować duże przestrzenie i będzie Ci to bardzo pomocne. No i bez zbędnego przedłużenia lecimy z odcinkiem. Jeśli macie jakąś wyszukiwarkę dowolną, ja tu na przykład mogę dać Google, no to wpisujecie sobie Aternos. No i wchodzimy tutaj w tą stronę, Aternos, serwer Minecraft. Graj, no musicie założyć konto, ja tutaj mam essapvp, bo to jest mój serwer. No i tworzymy sobie serwer, no. Ja sobie nazwę odcinek MC. Dobra, no jest, tutaj można dać opis, na przykład damy sobie z kolorkiem, o, zielonym, serwer na odcinek. Możecie też zmieniać, no zielony to jest moich ulubionych kolorów i dajcie stwórz i nazwę musi dać, możecie sobie ikonka, to później w następnych odcinkach, dobra. I mamy silnik i wersja, no to silnik wiadomo, ja polecam wam Paper, Snapshot nie i Vanilla nie, bo pod pluginy, właśnie dla pluginów. Spigot Bukkit nie polecam zbytnio, no Paper obsługu jest taki wygodniejszy, no jak chcecie jakieś mody, to już bardziej zaawansowane, ale my się skupimy na pluginach, no i więc dajemy tu, ja sobie wybiorę 1.20, zainstaluję ponownie. Klikacie tak, możecie utworzyć kopię zapasową świata, ale jak już macie serwer, to warto zrobić. Dobra, pobrało się chyba. Tak, pobrało się. No i musi... A, i jeszcze zanim to, pobieramy sobie WorldEdit for Bukkit, o właśnie tu. I ja sobie pobiorę taką wersję, chociaż trochę stara. Wyjaśnię wam zaraz, jak korzystać z WorldEdita jeszcze. Polecam pobrać WorldGuard, bo to jest z WorldEditem się wiąże, ale to plugin, jak chcecie, żeby wam niszczyli na spawnie. I tutaj inne fajne tutaj pluginy. Wytłumaczę w kolejnych odcinkach, no ale Essentialsa nie trzeba instalować. No i dajemy uruchom. I akceptujecie EULA. Zrobię teraz cięcie, jak się będzie odpalało. No na początku się odpalił, już zostało 3 minuty do zamknięcia się, dopóki nie wbijesz.
Więc już się
No więc tutaj odcinek MC, bo jest tutaj takie IP, daj na dół, No i jest. Ten opis serwera możecie zmienić w każdej chwili. No jestem na serwie, bo to teraz przez konsolę, chociaż możecie też przez graczy, no mogę dać gracze. O. No i dajemy operator. Dobra, teraz wchodzę. Ok, jestem operatorem. I teraz, jak mamy zainstalowanego WorldEdita, mamy ukośnik, ukośnik wand. Właśnie taka komenda daje nam taką siekierkę. No jest chyba coś specjalnie, nie wiem, czy działa na zwykłe. No i możemy sobie zaznaczyć, jakby niszcząc blok, czyli lewym przyciskiem pierwszą pozycję i prawym przyciskiem drugą. No i tu jest, na przykład tu sobie zaznaczymy, tu są 4 kratki, bo raz, dwa, trzy, cztery jakby, no. Pokazuje nam. No i co ciekawego możemy z tym robić? No, możemy na przykład sobie zaznaczyć o teren, o 384 kratki i użyć polecenia set, czyli ustawić wszystkie bloki na tym terenie. No i R, czyli powietrze, można inne bloki, no ale powietrze to też 0 i bum, zniknęło to. No i ten, możemy też teraz, możemy tak zrobić stack, możemy dać back, down, to, ale jak wpiszecie tylko liczbę, to wam się to jakby zestakuje w tą stronę, w którą patrzycie. No, ja dam 1, o widzicie? To powietrze się zestakowało w tą stronę. No właśnie, mam ten. Co możemy robić? Możemy sobie, zaznaczę jeszcze raz, o na przykład, albo zaznaczę sobie tutaj, o. Możemy użyć ukośnik, ukośnik replace. Teraz wpisujemy, jaki blok chcemy zastąpić jakim, czyli na przykład stone, czyli kamień, na przykład netherrack. No i się zastąpi. Tutaj mamy netherrack, tekstur packa. Co możemy jeszcze robić? No, jak mamy sobie chunki, nie, chunki, o, F3 plus G, jak coś, tutaj mamy granicę chunków, nie? No to wpisujemy ukośnik, ukośnik chunk i nam zaznacza. Możemy wtedy do zera, tylko nie zaznacza nam jednak całego tego chunka, tylko do zera właśnie, do poziomu 0. No ale możemy to zestakować jeszcze raz. No i widzicie, jest taka dziura. Jeszcze wracając do replace, Czekaj, F3 plus G sobie wyłączę, dobra. Do replace możemy stone na netherrack, nie? I by był taki sam efekt jak wtedy, ale możemy na przykład dodać jakiś inny blok, na przykład oak planks. Wtedy pół na pół się. O, widzicie taki pattern? I coś, co się niedawno dopiero dowiedziałem, ale no nie wiem, czy będzie przydatne, no dosyć przydatne. Jak nie chcecie pisać, no możecie tutaj dać jakie bloki ileś, żeby nie pisać kilka razy. No a dodam granit, czyli ten jakby brązowy. Teraz netherrack i oak planks. I to jest jakby to samo, ale mogę dodać 90% to jest netherrack. I teraz ważne, żeby dodać po drugie to 100 minus 100 minus to przed właśnie netherrack, bo wtedy się trochę zepsuje. No i widzicie, tej jest trochę mniej. Można też wpisywać po prostu mniej, po prostu dużo razy netherrack. Tak? Nie? O tak? Teraz już nie ma ten kamienia, może tak, ale myślę, że z tymi procentami jest fajne. Możemy też zrobić, użyć ten, jak to się nazywa, pędzla. Ukośnik brush, o, jeszcze jest ukośnik tool, ale zajmiemy się ukośnik brush. Jeszcze jest ukośnik BR, to samo robi. Na przykład możemy, a jeszcze zapomniałem, zanim do tego przejdziemy, mamy komendę ukośnik sphere, czyli kółko, na przykład R, czyli możemy dać sobie 0 i 3, czyli w obrębie trzech kratek taka kula się robi. Może zaprezentuję Wam to trochę w taki sposób. Może sphere, black concrete, o, 5, o. I taka kula się zrobiła. Im większy tam numer na końcu, to będzie ten. I w ogóle zapomniałem powiedzieć, że wszystkie te komendy po WorldEdicie mają dwa ten, nie jeden ten, wiecie, nie jeden slash, tylko dwa slashe, a niektóre są też pod jednym slashem. No, mamy też ukośnik, ukośnik cyl.
Na przykład możemy sobie dać birch, czyli brzozowe, birch planks, czyli te deski i 4. I to stworzy nam takie kółko, a tam jest kula. I w tym BR możemy zrobić to samo. Sphere, dajemy sphere, a splatter, zapomniałem, co to było, no ale dobra. Sphere i na przykład damy R, 3, O i klikamy prawym i to nam się jakby wykonuje w tamtym miejscu. No i możemy też dać styl i dowolny blok, cobweby na przykład, obsydian. I żeby usunąć tego narzędzia, mamy brush unbind, żeby właściwości tego narzędzia. No i z takich początkowych to tyle by było, to by było na tyle. Ale jeszcze mamy up, czyli o jeden blok na przykład się podwyższę. Up 2 to o 2 bloki, up 20 to o 20 bloków. No się przydaje czasami. I wam tutaj takie szkło daje. No i co? No to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. No, przekazałem wam to, co wiem. No, może trochę więcej wiem, ale nie pamiętam. No i pamiętajcie, że ten ukośnik, ukośnik chunk to zaznacza wam tylko do 0. Właśnie. No i co? No i to by było tyle z dzisiejszego odcinka. No i co? Nara.